Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie mają wina. Trzy słowa, które stały się początkiem pierwszego znaku i ostatniego z trzech etapów objawienia Pańskiego. Nie mamy tutaj nic poza prostym komunikatem. Maryja przedstawia swojemu synowi sytuację taką, jaka ona jest. Z ufnością i z wiarą, że jej syn zadziała. A jak my przedstawiamy nasze prośby Panu Bogu? Jak wygląda nieraz nasza modlitwa prośby? Ile w niej jest pięknych słów, nabudowywania treści, obietnic, mnożenia formuł. A ile jest w niej z postawy Maryi?
Z przedstawienia sprawy jasno, z otwartości na to, co Pan Jezus zrobi, wytrwałości na to, jeśli odpowiedź nie przychodzi od razu albo nie jest taka, jakiej byśmy się spodziewali, bo Jezus pyta, czy to jest Jego sprawa, czy On się tym w ogóle powinien zajmować teraz. I w końcu, czy prosząc Pana Boga o coś, podejmujemy działanie, ufając, że On je będzie wspierał. Maria w dzisiejszej Ewangelii odzywa się tylko dwa razy. Raz mówi do swojego syna, potem z nim nie dyskutuje, ale mówi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I nic więcej w Piśmie Świętym Matka Boża nam nie powie. W tym zdaniu zostawia nam swój testament. Wskazuje nam na to, że kluczem do sukcesu w modlitwie prośby jest współdziałanie z Bogiem, który działa. Jest nasza aktywność, a nie tylko bierne czekanie, aż Pan Bóg weźmie sprawę w swoje ręce i za nas rozwiąże. Możemy często powtarzać: Jezu, Ty się tym zajmij, ale bardzo często jest tak, że On się tym zajmie, ale ludzkimi rękami, moimi lub kogoś obok, kto pomoże mi rozwiązać daną sytuację. Czy to znaczy, że nie mamy prosić? Nie. Mamy prosić. Możemy, śmiało. Pan Bóg chce nam dawać, ale nie chce nam dawać jak żebrakom gotowego produktu, ale chce nam dawać jako współpracownikom, jako tym, którzy są wyżej niż ktoś, komu możemy rzucić jakiś ochłap. Chciałeś, to masz. I Pan Jezus wskazuje nam w dzisiejszej Ewangelii na jeszcze jeden brak. Kiedy dobrze przyjrzycie się temu opisowi, zobaczycie, że nie brakuje w tym dzisiejszym weselu w Kanie Galilejskiej tylko i wyłącznie wina, ale brakuje też pani młodej. Są goście, jest starosta, są słudzy, jest pan młody wspomniany, ale o pani młodej ani słowa. Bo to nie jest tylko i wyłącznie zwykłe wesele, na którym Pan Jezus przemienił wodę w wino, dał powód do radości w obfitości. Ale to jest też moment objawienia Chrystusa jako Boga, który chce wejść w relację z nami, w relację z ludzkością. I nie w relację Pana do sługi, ale w relację oblubieńca do oblubienicy.
Chrystus chce nas poślubić. Dlatego zaprasza nas na ucztę weselną, w której karmi nas chlebem i winem, które stają się Jego ciałem i Jego krwią. Tu dokonują się mistyczne zaślubiny Boga z ludźmi. Język polski nam w tym nie pomaga, bo Kościół po polsku jest rodzaju męskiego. W innych językach europejskich Kościół, zgodnie z Bożą logiką, jest rodzaju żeńskiego, jako oblubienica baranka. Ale spróbujmy spojrzeć na siebie w kontekście modlitwy, prośby właśnie z tej perspektywy, że nie proszę kogoś, kto jest właścicielem wielkiego majątku, ale zawsze, kiedy staję do modlitwy, to spotykam się z kimś, kto chce mnie kochać miłością oblubieńczą, kto chce mi dać samego siebie i chce mnie całego przyjąć takiego, jakim jestem. I kto z miłości do mnie jest w stanie dać mi wszystko, co będzie dla mnie dobre, potrzebne i przydatne do mojego zbawienia, czego dał dowód, dając całkowicie siebie na krzyżu i zmartwychwstając, abyśmy w nim mieli życie. Zatem nie będą nazywać Ciebie porzucone, nie powiedzą o Tobie spustoszone. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a krainę to Twoją poślubiona. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój Bóg Ciebie poślubi. I jak oblubieniec weseli się z oblubienicy, tak Bóg Twój Tobą się rozraduje. Amen.